Cześć, cześć. Dawno się nie odzywałam, ponieważ u mnie się bardzo dużo działo ostatnio i też miałam taki bardzo stresujący czas. Czekałam na wyniki corocznych badań, ale wszystko jest dobrze, więc się cieszę. I w międzyczasie myślałam o tym, że mogę powiedzieć Wam dużo fajnych rzeczy, tak mi się przynajmniej wydaje. Wiele rzeczy zaznaczyć, więc po prostu po raz kolejny stwierdzam, że nie był to do końca taki czas odpoczynku i wytchnienia, tylko myślałam nad tematami, o czym mogę jeszcze powiedzieć, bo zawsze mam dużo do powiedzenia, ale akurat teraz mi się skończyły tematy, więc w ogóle nie wiem, dlaczego tak się stało. Być może ze stresu, na pewno ze stresu. Chciałam poruszyć pewien temat, dosyć ważny według mnie, ponieważ dużo osób w moim otoczeniu, kiedy ja przyznałam się do depresji, zaczęło mówić, że też zastanawia się nad wizytą u lekarza, że też ma problemy, że nie wie, czy to jest depresja, czy coś innego, ale że jest im ciężko. I tak jakby opowiedzenie mojej historii skłania ich do tego, żeby spróbować zawalczyć troszeczkę też o siebie i tak chyba trochę się przyznać przed samym sobą. I bardzo często, nie powiem, że zawsze, ale bardzo często słyszę, że ej, no dobra, ale wiesz, ty chorowałaś na raka, tata ci umarł i w ogóle miałaś takie trudne życie, a ja co ja mam za problemy i depresja? Ej, hello, to, że ja miałam raka, to, że mnie umarł tata, to, że byłam od zawsze praktycznie twarda i że miałam problemy, to nie znaczy, że twój problem jest mniej ważny. Nie. To nie oznacza nawet tak, że jesteś osobą słabą. Nie. Masz uczucia i masz do tego prawo. Masz prawo być osobą, która czuje i nie ukrywa tego, że jest jej smutno. I ja zawsze mówię, że nie można mówić, że bo ja byłam chora, to ja miałam no takie straszne problemy, to depresja, tak jakby normalne, nie? Połączenie. Nie. Twoje problemy też są ważne. I są sytuacje w życiu, tak mi się przynajmniej wydaje z tego, co obserwuję, że nieważne, czy to jest mały problem, duży problem, wiecie, to zależy od tego, jak to na to spojrzy. Dla ciebie wali się cały świat, dla innego to, a bo to tylko tyle. To nie o to chodzi. Twój problem też jest ważny. I dla ciebie znaczy dużo, podwinęła ci się noga, cokolwiek. Albo zwyczajnie, po prostu. Czasem depresja nie ma powodu. Trudno w to uwierzyć, ale tak jest. Zostałam zaproszona na rozmowę do Gośki Serafin, do Farbowania Życia. Właśnie to jest program o depresji, o historiach osób, które walczą z depresją. O, chyba idzie moje dziecko.
Zastopujesz?
Nie mogę zastopować, bo ja nagrywam od razu całościowo, co tam, misiu.
Okej, chciałeś się przywitać, przyznaj.
Nie.
Nie?
Nie. Ale mogę się przywitać.
Okej.
Dzień dobry.
Dobra. Dzień dobry. Okej. Filipku, nagram.
Ale tamten...
No, co tam się stało?
To coś. Jak to się nazywało, co jedliśmy?
To jest standard. Krokiet.
Krokiet. To Dolar mi chyba przyniósł spłaszczonego krokieta na łóżko.
No. Także dolar czasem przynosi, mój pies przynosi na łóżko mojego syna spłaszczonego krokieta. Możesz na chwileczkę opuścić mnie tutaj? Ja tylko nagram i będziemy dalej tam świrować. Leć. Dobrze? I zasuń za sobą drzwi.
Wyjdziemy na dwór?
Nie, no już jest za późno. Idź, misiu, dobrze?
A pojedziemy do kogoś?
Filipku, nie, bo już jest bardzo późno, jutro idziesz do szkoły. Proszę cię.
Jak to idę do szkoły?
No, dzieci się uczą, nie? Wasze dzieci też się uczą?
Nie.
Idź, proszę. No, idź, idź. Bo ja tutaj poruszam takie tematy, których dzieci nie powinny słuchać. I zasuń proszę drzwi za sobą.
O!
Dzięki.
Dobrze, pa, pa.
No. Co czym ja to mówiłam? A, i byłam u Gośki Serafin. I rzeczywiście rozmowa z Gośką w ogóle była rewelacyjna, bo Gośka sama walczy z depresją. I powiem szczerze, że mimo tego, że spotkałyśmy się pierwszy raz, rozmawiałyśmy tam z dwa razy na Instagramie, umówiłyśmy się na spotkanie, to kiedy usiadłam u niej na fotelu, to naprawdę ta rozmowa była bardzo szczera. Bardzo dużo rzeczy powiedziałam, do których nie chciałam się w ogóle nigdy przyznawać, powiem szczerze. Nie chciałam do tego może nie przyznawać, nie chciałam do tego wracać. I mam tą świadomość, że po prostu dowie się o tym cały świat, ale serio? Chyba tego potrzebowałam. I tak samo jak właśnie ci moi znajomi, którzy dowiaduje się, że bo oni nie mają problemów, ale mają depresję i w ogóle jak to tak, no to ty byłaś taka chora, no to tak jakby zrozumiałe. Każdy problem jest ważny i twój problem nie jest wcale mniej ważny od mojego problemu. To jest bardzo zróżnicowane. Więc to nie można tak też wszystkiego do jednego wora wrzucać. I chciałabym po prostu wam powiedzieć, że to nie jest tak, że... Bo wiem, że ludzie tak mówią, nie, że a co ty masz za problemy w życiu? A skąd ta osoba może wiedzieć o twoich problemach? Ile może ta osoba wiedzieć o twoich problemach? Tak samo, tak po prostu nawiązuję do tego, bo to chcę pokazać takie zróżnicowanie. Tak samo jeśli chodzi o żałobę. Każdy, w moim odczuciu, powinien przeżyć tą żałobę na swój sposób. Każdy ma prawo do krzyku, płaczu. Każdy przeżywa to inaczej. Myślę, że szukanie zrozumienia u innej osoby, która Inaczej po prostu czuje, każdy czuje inaczej, każdy inaczej to przeżywa, jest bezsensowne, bo my nie znajdziemy wsparcia, znaczy nie, wsparcie znajdziemy, ale nie znajdziemy zrozumienia. Tak mi się po prostu wydaje, bo to, że na przykład ja, kiedy umarł mój tata, długo, długo, bardzo długo w ogóle nie chodziłam na cmentarz. W ogóle, w ogóle. Ja nie czułam tego. Ja nie chciałam tam chodzić. I ktoś z boku, wiecie jak to wygląda, nie? O, córeczka zapomniała o tatusiu, ma to w dupie i tak dalej. Nie. Ja po prostu nie byłam na tyle silna, żeby tam pójść. I teraz też chodzę rzadko, bo nie chcę tam być. Bo ja nie chcę, żeby do mnie docierał fakt, że jego nie ma. I dla innych może się to wydawać dziwne. Dla mnie jest to normalne, ale na przykład inne osoby będą potrzebowały tego, żeby być na tym cmentarzu codziennie. I czy to jest złe? Nie, to nie jest złe, bo każdy przechodzi to inaczej. Tak samo każdy problem interpretujemy tutaj serduchem. I każdy ma inaczej. No i dla mnie najgorsze, co może być, to ocenianie innej osoby. Bo jeśli tak bardzo chcemy oceniać inną osobę, to ja bym proponowała, żeby tak naprawdę wejść w jej położenie i czuć to, co ona czuje, bo nieraz te osoby czują ogromny ból, ogromny stres. I mówienie tym osobom, że ty to nie masz się czym przejmować. W ogóle wszystko git, tak? Od czego ty masz tą depresję? W ogóle wymysł, bo teraz wszyscy w ogóle modni są, bo chorują na depresję, bo to taka moda. Gówno prawda, to nie jest tak, że jest moda. Szczerze, wolałabym być niemodna, niż przechodzić przez to, co przechodzę. I naprawdę nie chcę, żeby ktokolwiek myślał, że jego problem jest mniej ważny od kogoś innego problemu. Każdy, ale to każdy absolutnie kreuje swój świat i ma odczucia, jakie ma. Dla innych problemem będzie, nie wiem, strata pracy, dla drugiego będzie choroba, dla trzeciego będzie jeszcze coś innego. Naprawdę. Ja na przykład uważam, że nie daj Boże, gdyby umarło mi zwierzątko, ja jestem w stanie się załamać. I na przykład, proszę bardzo, porównanie. Inne osoby powiedzą, przecież to jest tylko zwierzę. Ale to, że ja poświęciłam kawał życia temu zwierzątku, oddałam swoje całe serce, opiekowałam się i nie wyobrażam sobie życia bez tego zwierzątka, to już ta osoba o tym nie wie. Bo to jest czysto teoretycznie. Czysto teoretycznie to w ogóle można bardzo fajnie ludziom życie układać, bo to naprawdę jest rewelacyjne. Problemy są wtedy, kiedy wchodzisz w położenie tej osoby i czujesz to, co ta osoba czuje, myślisz tak, jak ta osoba myśli. I tak jak ja nigdy nie, naprawdę nigdy nie potrafiłam zrozumieć osób, które leżą w łóżku, nie mają siły wstać. Jak to można, kuźwa, nie mieć siły wstać z łóżka? Jak to? Aż się oplułam chyba z wrażenia. Jak to możesz płakać, nie mając powodu? A w ogóle jak można chcieć się zabić? Jak można mieć myśli samobójcze?
Ej, sorry. Ja mam wszystko. Ty też masz wszystko. Masz rodzinę. Masz partnera, bądź nie masz. Ale masz szczęśliwe życie tak, jak je chcesz. Moim szczęśliwym życiem jest rodzina, mąż, dziecko, pies, dwie świnki morskie i to, że jestem zdrowa. I wtedy tak właśnie było. A mimo tego miałam przerażający ból w sercu i myśli tak natrętne, których nie mogłam się pozbyć. I szczerze, choćbym miała te leki brać do końca życia, wolę tak żyć, niż wrócić do Alicji na początku stanów depresyjnych i nerwicy lękowej. Bo teraz, mając tą świadomość, gdy troszeczkę namiastka tego wszystkiego wróciła do mnie, kiedy czekałam na wyniki badań. To jest chore, słuchajcie, 5 rano ja odświeżam stronę, czy już są wyniki rezonansu magnetycznego. 5 rano, 2 w nocy, odświeżam, czekam. Przyjdzie pani SMS, ale ja i tak odświeżam, bo może odświeżanie coś szybciej da, nie wiem, popędzi, oni zobaczą, że ja się loguję co godzinę, dwie, nie? Ale w pewnym momencie chciałam przystopować. I tutaj rewelacyjnym rozwiązaniem dla mnie była siłownia. Nie to, że ja się chwalę, że o Boże, bo ja chodzę na siłownię. Nie. To daje mi taki upust. Ja nie myślę, po prostu ja wtedy nie myślałam. Ja naprawdę ta godzina na siłowni dawała mi tyle, że ja miałam spokojną, czystą głowę, ja o niczym nie myślałam, tym bardziej nie myślałam o wynikach. Ale kiedy zobaczyłam 14 marca o 5:20, że jest już opis. Pierwsze, co zobaczyłam, to, że mam jedyneczkę, czyli jest wszystko dobrze. Dalej przeczytałam, to mój mąż nadpowiedział, bo ja oczywiście go obudziłam, mówię, mam opis, jest wszystko dobrze. Mówi, Boże, dobrze, to w końcu uspokoisz się trochę. Jechałam na lekach przeciwlękowych. Naprawdę. I leki przeciwlękowe, leki uspokajające działają, dla mnie przynajmniej, na mnie tak działają, że ja nawet jak nie biorę następnego dnia tego leku, to to jest masakra, bo ja nie mogę dojść do siebie tak jakby. Jestem cały czas zamulona, chce mi się spać, nie mam siły. W ogóle totalny brak emocji we mnie, werwy. Ale ja się bardzo cieszyłam, bo to jest kolejny taki mały kroczek do tego, żeby naprawdę było spoko, nie? Teraz tylko widzę tego ginekologa i mam wszystkie badania z głowy. 6 lat od diagnozy pyknęło mi teraz 1 marca. 6 lat temu nie sądziłam, że będę mogła tu być za 6 lat, nie? <laughs> Jednak jestem. Całe doświadczenia, które miałam przez chorobę, przez okres dojrzewania. To wszystko znalazło upust w mojej chorobie, w depresji. Ja myślę, że to nie jest tak, że ja jestem słabą osobą, bo ja uważam się za silną osobę. Tylko ja myślę, że po prostu chyba za dużo zawsze brałam na siebie i za bardzo chciałam... W sumie nie wiem, co chciałam. Nawet nie wiem, jak to nazwać, nie? Ale teraz naprawdę jest spoko. Są chwile, że jest ciężko i ja myślę, że jest to jak najbardziej normalne, bo chyba każdy ma gorsze dni. Jeśli ktoś nie ma gorszych dni, to zazdroszczę szczerze, naprawdę, ale tak nie to, że tak wiecie, że tylko po prostu zwyczajnie tak pozytywnie zazdroszczę. To jest na tej samej zasadzie, jak nasi sąsiedzi wybudowali sobie dom i weszłam do tego domu i powiedziałam, ale ja Wam zazdroszczę, ale tak pozytywnie. Tak się cieszę Waszym szczęściem, ale tak zazdroszczę, ale tak dobrze, tak wiecie. To nie jest takie, że zazdrościsz i wynajdujesz po prostu, że tutaj jest ściana krzywa, a tutaj źle tapeta położona. Nie, po prostu cieszysz się tym szczęściem. Więc tak samo jest w tym przypadku, że jeśli ktoś nie ma złych dni, to naprawdę zazdroszczę i cieszę się, nie? Ale ja już wiem, że mogę mieć te gorsze dni, bo kiedyś było to nie do pomyślenia, nie? Kiedyś wychodziłam z założenia, że gwarancją udanego życia i pełnego szczęścia jest wysprzątany dom, wymyte okna i przy okazji ogromny wkurw na męża, no bo jakby wiecie, nie ma co zmuszać drugiej osoby do tego, że nie ma potrzeby sprzątania w chacie, gdzie naprawdę nie za bardzo jest co sprzątać w tej chacie. No ale nie ma nic gorszego niż takie wkurwienie, kiedy on sobie leży na tym łóżku, a ty zapierdalasz z mopem, nie? No ale z drugiej strony, dlaczego masz go zmuszać do tego, skoro on woli po prostu odpocząć? I ja teraz też tak robię. Jak mam do wyboru umycie podłogi, a chwila odpoczynku, zgadnijcie, co wybieram. I to jest zajebiste. Serio, sprawdźcie. Także już na końcu, bardzo krótko dzisiaj, nawet biorąc pod uwagę to, że Filip tutaj wszedł na chwilkę, życzę Wam naprawdę samych dobrych chwil. I nawet jeśli walczycie właśnie z depresją, zdarzają Wam się gorsze dni, to ja trzymam za Was kciuki i wierzę w to głęboko, że za chwileczkę te złe dni odejdą i będą same dobre. A ja Was zapraszam do farbowania życia Gośki Serafin. Nie wiem, kiedy będzie odcinek ze mną, ale obserwujcie na YouTubie Sekielskich Studio Brothers, więc tam właśnie będzie farbowanie życia ze mną Jako gościem programu. Naprawdę fajna, godzinna rozmowa, bardzo szczera. Także obserwujcie, lajkujcie i to, co zawsze Filip mi mówi, subskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie.